To może być ostatnie otwieranie kont na tym kanale. Wydałem dzisiaj pięć złotych, pięćset złotych, dwa i pół tysiąca złotych i ostatnie Mystery Konto nawet nie chcę mówić. Pod ostatnim odcinkiem z Mystery Kont zostawiliście masę łapek w górę. Jeżeli takie odcinki mają się pojawiać, to musi być ich tutaj dużo, a dzisiaj do wygrania macie jednego brainrota z moich Mystery Kont. Wystarczy, że zostawicie łapę w górę, suba z dzwonem, wbijecie na Discorda, napiszecie komentarz pod tym filmem, którego brainrota byście chcieli oraz podbijecie ten film, koniecznie. Mam nadzieję, że to nie będą ostatnie Mystery Konta i rozwalicie jak ostatnio, a teraz lecimy do materiału. Ja pierdzielę. Moi drodzy, jak zwykle zaczynamy od najtańszego konta, a w dzisiejszym odcinku jest to konto za pięć złotych. Nie spodziewam się tutaj niczego spektakularnego, ale cóż, otwórzmy sobie to konto i zobaczmy. Zaczynając jak zawsze od tej strony i uwaga, i okej, to będzie secret, moi drodzy. To będzie Los Numaj Hotspotitos wersji Ying Yang czterdzieści jeden kropka dwa miliona na sekundę. To ciekawe. Lećmy sobie dalej pod hotspot. Okej, dwa sekrety na koncie za piątaka, dwa sekrety na koncie za piątaka, to jest dobry, dobry drop. siedemnaście i pół miliona ten pod hotspot daje. Czy tutaj nie będzie żadnych zwykłych brainrotów, tak jak to zwykle, bo teraz to wszystko potaniało w Steal a Brainrot, więc te konta są zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. I uwaga, zobaczmy co dalej. I mamy tutaj Burrito Bandito Secret cztery miliony na sekundę. Okej, czy na tym koncie będą same sekrety? I ja obstałem, że za pięć złotych to nam już się zwróciło. Burrito Bandito, bardzo fajny brainrot, na niego jest chyba jeden procent z Lucky Blocka tego taco, z tego co mi się kojarzy. Okej, moi drodzy, Ketupat Kepat! Ketupat Kepat jest następnym brainrotem na naszej liście. Ketupat Kepat, trzydzieści pięć i pół miliona na... O, co ja gadam? trzydzieści pięć milionów na sekundę. Ketupat Kepat, Ketupat Kepat jest teraz pożądany, zdecydowanie pożądany, z racji tego, że jest on potrzebny do stworzenia Los Brosa, co jest totalnym, totalnym kozakiem. Dlatego Ketupat Kepat to konto nie mam wątpliwości, że się już zwróciło i widzę Brainrota Rainbow po lewej stronie i to jest chyba Black Hole Goat. Uwaga, nie, to jest Lawaka Saturno Saturnita, trzy miliony na sekundę. No, mocarne konto moim zdaniem, jak za pięć złotych. Ciekaw jestem, co jest po drugiej stronie, więc idziemy na drugą stronę, przybliżamy kamerę i jedziemy sobie w lewą stronę i moi drodzy, mamy tutaj Bambini Crostini, ok, czyli na tej stronie chyba tym razem będą po prostu słabe brainroty, tak jest Team Cheese. No to co już było na tym koncie, no to podejrzewam, że już nic nam się tutaj nie trafi. Team Cheese, ok, ale delikatnie w lewo i jeszcze jedźmy Talpa di Ferro niestety. No i oczywiście na sam koniec jeszcze jakiś komonek, czyli Pipi Kiwi po prostu skupiony z dywanu, ale te brainroty to jest naprawdę mocny, mocny drop. Przynajmniej tak mi się wydaje, no sprawdzę to, poczekajcie. Sam zwykły taki Ketupat Kepat kosztuje około trzech dych, więc to nam się już zwróciło. Burrito Bandito około piątki, piętnaście złotych pod Hotspot Galaxy i około dyszki Los Numaj Hotspotitos takie, więc myślę, że tutaj konto zdecydowanie się zwróciło. Jest to konto za piątkę, więc nie ma na co narzekać. Sam taki ketupacik się zwrócił, jaki on jest piękny, no naprawdę, naprawdę mocny drop z tego konta, ale już nie podniecajmy się, tylko przejdźmy do kolejnego konta.
Kolejne konto, moi drodzy, to konto za pięćset złotych. Widzę, że są jakieś itemy z rebirthów, więc chyba są jakieś rebirthy i myślę, że możemy sobie zaczynać. Tak jest, cash multi razy cztery. Cash multi razy cztery jest i uwaga, zaczynamy. Tripi Tropi, moi drodzy, Tripi Tropi Rare. Tripi Tropi Rare, obok widzę już Talpę di Ferro. Kakto Hipopotamo następny, no nie zaczyna się dobrze, ale jestem pewien, że tutaj na tym koncie coś powinno być, no bo to już nie pierwsze moje mystery konta i wiem, że czasami te sloty są wypełnione po prostu śmieciami. Talpa di Ferro i jedziemy dalej i jest tu Tripi Tropi Tropa Tripa. Za pięć stów, no nie opłaca się, powiecie. No ja też tak powiem, że się nie opłaca. Ale no cóż, lećmy dalej, lećmy dalej do drugiej strony i uwaga, zaczynam. Okej, Los Bros, Los Bros, dwadzieścia cztery miliony, Garamę widzę, Garamę widzę, dwadzieścia cztery miliony, jest Los Bros. To już tutaj się zaczyna. Jest, uwaga, moi drodzy, Garama and Madungdong. Garama and Madungdong, pięćdziesiąt milionów na sekundę, czyli zwykła, najzwyklejsza Garama and Madungdong. Do tego lecąc sobie dalej, okej, mamy już tutaj jakieś coś fajnego, dwieście milionów na sekundę, Chipso and Queso i widzę Esoka po lewej stronie, więc spoko, Chipso and Queso, dwieście milionów na sekundę, straightem Taco i Najan. Chipso and Queso to jest limitka, więc ważne, żeby, żeby tutaj posiadać Chipso and Queso. Ja posiadam taką wersję Gold, Diamond i tak dalej. To jest limitka, więc to na pewno jest coś warte, później to sobie sprawdzimy. I uwaga, okej, to nie jest Esok, to nie jest Esok, to jest La Secret Combination, sto dwadzieścia pięć milionów na sekundę, moi drodzy. La Secret Combination, sto dwadzieścia pięć milionów na sekundę i mamy coś Radioactive z rączką, to może być Spaghetti Toaletti po lewej stronie, ale uwaga, przejdźmy sobie do tego Brainrota Radioactive W or L, a więc radioaktywna limitka, moi drodzy. Radioaktywna limitka W or L za dwieście pięćdziesiąt pięć milionów na sekundę. No, powiem wam, że radioaktywnego to chyba nigdzie nie widziałem, nie? I my sami skraftowaliśmy chyba złotego i normalnego z Farellem już na evencie, ale Radioactive W or L, no naprawdę, naprawdę mocny, mocny drop. To piętro jak na razie oceniam e, średnio, to piętro jak na razie oceniam średnio, no bo za pięć stów taki La Secret pięć dyszek, to nie wiem ile myślę, może być też z pięć dyszek, Garama pięć dyszek, to to z dwie dyszki obstawiam i W or L, nie wiem jaka jest cena, zobaczmy ile on kosztuje. Ej, taki W or L kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych, nie? Więc w wersji Radioactive musi być naprawdę rzadki. Garama, no to jak zwykle Garama, pewnie będziecie chcieli ją zgarnąć, więc piszcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę, ale mam nadzieję, że to już są ostatnie mystery konta, że nie rozwalicie tak jak ostatnio, nie? Ej, zapomniałem, a tu jest jeszcze przecież drugie piętro. Lećmy na drugie piętro i zobaczmy, co tutaj mamy na drugim piętrze. Okej, tutaj będą... O, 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 o! Okej, czyli jeszcze coś będzie. Będzie to Los Mobilis Secret, dwadzieścia dwa miliony na sekundę. Okej, do tego Tracodu Potu de la Pela Dustus, Mythic, okej. I La Sis Secret to jest chyba ostatni, no bo po drugiej stronie chyba już slotów nie ma na tym rebirthie. Tak jest, nie ma slotów na tym rebirthie, więc La Sis siedemnaście i pół miliona to ostatni brainrot na tym koncie. Nie wiem tak szczerze, czy to się opłacało, no bo ten W R L, La Secret Combination, to trzeba tu ogarnąć. Ehm, czy to się w ogóle w jakikolwiek sposób opłacało? Mam wrażenie, że nie. Mam wrażenie, że nie i myślę, że kolejne konta mogłyby trochę bardziej oddawać, bo, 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 bo może być problem. Może być problem, nie? Eee, To chyba serio będą ostatnie mystery konta, nie? Już na tym kanale. Lećmy do kolejnego konta. Okej, to konto może sprawić, że to będą ostatnie mystery konta na tym kanale. Jest dużo kasy, co napawa mnie optymizmem. I uwaga, lecimy do tyłu. Jest osiem razy cash multi, więc to jest chociaż spoko. Będzie tutaj dużo brainrotów, chociaż nie wiem, czy to spoko, bo wiecie jak jest. Po prostu jeden brainrot jest zawsze warty więcej, jakiś taki super rzadki, niż dużo takich, wiecie, mniej rzadkich, więc lecimy od początku. Pierwszy brainrot to będzie... Nie, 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 ja widzę to, nie? Ja widzę to. To jest troll, prawda? To jest troll. Powiedzcie, że to jest troll. To jest... Mam nadzieję, że to jest troll po prostu, nie? Wie, wiecie jak jest. Mam nadzieję, że to jest troll. Lecę dalej po prostu. Nie, nie zatrzymuję się. Tak, to był troll Spaghetti Toaletti. Okej, to jest Bombardier Trade. Tak jest, bo wybuchnął, dlatego wiem, że to jest Bombardier Trade. E, Spaghetti Toaletti sześćset milionów na sekundę. Widzę coś Yin Yang. Okej, widzę, że to jest Los Spaghettis dalej w wersji Yin Yang. Ciekawe jaki trade. Taco Fire i to jest jeden B na sekundę Los Spaghettis. jeden B na sekundę Los Spaghettis. Widzę coś radioaktywnego po lewo, ale jeszcze nie wiem, co to jest. Jeszcze nie wiem, co to jest. Los Spaghettis, okej. Fragrama Chokrama Radioactive, okej, osiemset pięćdziesiąt milionów i obok chyba jest to samo. Obok chyba jest to samo. osiemset pięćdziesiąt milionów na sekundę Fragrama and Chokrama. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. osiemset pięćdziesiąt milionów na sekundę Fragrama and Chokrama. Ja muszę zobaczyć, ile to kosztuje. Okej, jedna sztuka z traitami około czterech stówek. Jedna sztuka z traitami około czterech stówek bez traitów, dwie stówki, więc myślę, że okej, tutaj nawet widzę, że sto siedemdziesiąt złotych. Okej, sto siedemdziesiąt złotych to już nie jest taki duży zwrot, więc się nie mogę tak cieszyć, ale oprócz Nubiniego tutaj są rzeczy, które są ok, więc lecimy do kolejnych rzeczy. Po drugiej stronie. Tu jest jeszcze drugie piętro, ja zapomniałem o tym. Dobra, zobaczmy, co mamy po drugiej stronie. Okej, Fragrama, Chokrama, Sombrero, jeden B na sekundę, nie? jeden B na sekundę, Sombrero, Fire, Trade, Fragrama, Chokrama. To jest mocarne, to jest mocarne, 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 ale boję się aż zerknąć dalej. Zamykam oczy i idę, nie? Wy już widzicie, wy już widzicie, co tutaj jest. Wy już widzicie, co tutaj jest. Ja nie widzę, uwaga, otwieram oczy. O, Dragon i Garama Madungdong! Dragon i Garama Madungdong. Garama Madungdong siedemset pięćdziesiąt milionów na sekundę. Garama Madungdong siedemset pięćdziesiąt milionów straight and paint, a Dragon ma chyba tako na głowie, co oznacza, że tak, jeden B na sekundę Dragon. Fragrama Chokrama i jeden B na sekundę Hydra Dragon Cannelloni. No, to jest mocny drop, to jest mocny drop. Rainbow Garama jest bardzo rzadka i bardzo droga, bo pamiętam, jak chciałem ją do indeksu Rainbow sobie dokończyć, a tutaj mamy Hydrę Dragon Cannelloni i on jest tylko straightem taco, tak, tylko straightem taco, okej. Tylko straightem taco, więc jeden B na sekundę. Lećmy sobie dalej, bo podejrzewam, że może być jeszcze coś lepszego. O, Dragon Gingerini trzy traity, Taco, Nyan Fire, ile to daje? sześć i jeden B na sekundę, let's go! A to nie jest ostatnie konto w dzisiejszym odcinku. Dragon Gingerini sześć i jeden B na sekundę. Taki Dragon to już jest naprawdę mocarny, mocarny drop. I na końcu jeszcze co będzie? Okej, tu już coś słabszego. Keczuru i Musturu, tak jest. Keczuru i Musturu straightem taco, no ale tego Keczuru i Musturu nie rozpatrujemy.
Moi drodzy, dwie fragramy czokramy, Radioact, jeden Hydra Dragon Cannelloni, jeden Dragon Gingerini, sześć i jeden B na sekundę. No to jest po prostu mocarny drop, czyli miałem ciut myśląc, że to jest dużo kasy, że tu będzie naprawdę coś fajnego, a tu już oczekiwałem grzmotów za taką cenę. Ale to i tak nie wiem, czy się zwraca, nie? Więc dajcie znać, czy się to opłacało według was. No bo według mnie jest to totalny, totalny sztos. I zapomniałem, tu jest jeszcze drugie piętro, więc lećmy na drugie piętro po prostu. Lećmy na drugie piętro i zobaczmy, co mamy tutaj na tym drugim piętrze. Dobra, widzę rękę Esoka, ale widzę białą rękę Esoka, więc to jest La Secret Combination, okej. Zwykły La Secret Combination, sto dwadzieścia pięć milionów na sekundę. Kolejny La Secret Combination, okej, widzę, więc tu będzie La Secret Combination, tak jest. Dobra, widzę kolejną dziewiątkę na ekranie, La Secret Combination. No ile tych La Secret Combinationów? I kolejny La Secret Combination, okej, czyli to całe piętro będzie w La Secretach. Nie, jeszcze Fragrama. Jeszcze, moi drodzy, Fragrama and Chokrama, sto milionów na sekundę, a tutaj kolejny jeszcze e, ten, jak to się nazywa? E, La Secret Combination. La Secret Combination i tutaj La Secret Combination. Ile tych La Secretów jest? pięć, sześć La Secretów. Tu jest chyba siódmy, nie, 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 pomyliło mi się. Okej, czyli tu jest sześć La Secretów. No, po pięć dych licząc sztukę, no to to jest trzy stówy, Fragrama, Chokrama. Nie wiem, ile kosztuje. Ten Dragon jest mega, mega drogi. Ten Dragon jest mega, mega drogi. Sprawdzę jego cenę. Okej, podobny chodzi za około tysiąc pięćset złotych, e, tak jak widzicie. I Hydra Dragon Cannelloni też na pewno jest coś wart i te jeden B fragramy, Chokramy też na pewno są coś warte. No i przede wszystkim te radioaktywne fragramy też będą coś warte. Tutaj mamy jeszcze jeden Bello Spaghettis, ja zapomniałem Spaghettiego, Tualettiego, no dobra, okej, może jestem troszeczkę delikatnie na plus na tym koncie. Może jestem delikatnie na plus na tym koncie, ale teraz ostatnie konto, za które wydałem kupę szmalu i nie będę tego mówił nawet głośno, bo jak ktoś mnie usłyszy, to pomyśli, że to debil. Zwykły debil, ale czego się nie robi. Zostawcie łapę w górę, a my lecimy do ostatniego konta. Moi drodzy, ostatnie mystery konto na dzisiaj i chyba w ogóle e, w karierze mojej, jeżeli chodzi o Steal a Brainrot. Lecimy od samego początku. To konto ma tylko jeden rebirth, co mnie po prostu niepokoi osobiście, ale to musi być mocne konto. Proszę, proszę, żeby tu było coś, co, co zachwyci was i mnie. Lecimy, uwaga, na sam start od razu Dragon Cannelloni, moi drodzy, bez żadnych traitów, bez żadnych traitów Dragon Cannelloni. W tym koncie nas to nie ratuje. Taka ogromna ilość pieniędzy jest to wyrzucona, że w tym koncie absolutnie nie ratuje nas Dragon Cannelloni. I uwaga, lecimy dalej, bo obok jest kolejny Dragon Cannelloni w wersji Gold. Okej, wersji Gold Dragon Cannelloni. Niewiele różni się od tego poprzedniego Dragon Cannelloni i tam jest Dragon Cannelloni w wersji Diamond. Boże, żeby to nie była baza cała Dragonów Cannelloni. Chyba że z fajnymi traitami. Uwaga, lecimy Dragon Cannelloni Diamond również bez traitów, nie? Również bez traitów Dragon Cannelloni. I ja wiem, że ja wiem, że to, to są dobre brainroty, tylko To jest na maksa dużo, na maksa dużo stresu, nie? Lećmy dalej. Uwaga, kolejny. Uff, let's go. Kolejny brainrot to Fragrama Chokrama i tym razem już z traitami, moi drodzy. dwa i jeden B Fragrama Chokrama i widzę obok Dragona Cannelloni, bo już poznaję, ze skrzydło się wolno rusza i to jest Dragon Cannelloni w wersji Cursed i to jest Dragon Cannelloni dwa i dwa B. Let's go. Dragon Cannelloni Cursed dwa i dwa B na sekundę, moi drodzy, ale to dalej nie usatysfakcjonowuje, nie jest usytasy tak naprawdę. Ten Dragon Cannelloni, ta Fragrama Chokrama, to jest, no to, to może zakończyć, zakończyć przygodę z Mystery Kontami. Jeden brainrot, pamiętajcie, wybierzcie sobie, jest do wygrania, więc łapę w górę tu zostawcie, napiszcie, jakiego brainrota chcecie, a ja idę do drugiej strony, bo to jest możliwie, że ostatnie pięć brainrotów w ogóle w serii Mystery Kont na tym kanale. Uwaga, moi drodzy, widzę coś radioaktywnego, okej, to jest, moi drodzy, widzę Dragona Gingerini, że już macha skrzydłem, a to jest Radioactive Garama and Madungdong z trzema traitami, jest to trait Taco, Nyan Cat i Fire, Taco, Nyan Cat i Fire, jeden B na sekundę, Fragrama, Boże, Fragrama, Garama and Madungdong, Garama and Madungdong, let's go, let's go, let's go, proszę, Dragon Gingerini, żeby był jakiś mocny. Uwaga, Radioactive Dragon Gingerini, ile on daje? Nie widzę, nie widzę, dwa i pół B, dwa i pół B na sekundę Dragon Gingerini. To dalej nas nie ratuje, to dalej nas nie ratuje, bo dalej to konto jest na minusie najprawdopodobniej i to ogromnym. Let's go, dalej. Uwaga, okej, to będzie nowy Brainrot Popkuru and Fizuru. Okej, zaraz sprawdzimy, ile on daje. On ma e, Sombrero i ma czy, Fire, traita, więc let's go, let's go. Popkuru and Fizuru to jest zawsze nowe, to będzie zawsze najwięcej warte, więc przy okazji jakbyśmy chcieli gdzieś to upłynnić czy coś, to zawsze to będzie najwięcej warte. I Hydra Dragon Cannelloni obok. Proszę, żeby dużo dawał. trzy i osiem B Hydra, trzy i osiem B Hydra, okej, trzy i osiem B Hydra, Paint Fire, Hydra Dragon Cannelloni. Paint Fire, Hydra Dragon Cannelloni i uwaga, ostatni Brainrot O G! Strawberry Elephant! Let's go! Poplułem monitor cały! Let's go, to się chyba zwróci. Strawberry Elephant O G bez żadnego traita, siedemset pięćdziesiąt milionów na sekundę, trzy i osiem B na sekundę, Hydra Dragon Cannelloni, Popkuru and Fizuru. Sprawdźmy, ile on daje, moi drodzy. jeden i siedem B na sekundę daje Popkuru and Fizuru. Zarąbisty, zarąbisty Popkuru and Fizuru. dwa i pół B Dragon Gingerini Radioactive, radioaktywna, bardzo rzadka, Garama and Madungdong, jeden B na sekundę, bardzo rzadki kurset Dragon Cannelloni, dwa i dwa B, Fragrama Chokrama dwa i jeden B i cały set Dragonów Cannelloni. Oj, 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 nie wiem, czy to się zwróci, nie wiem, czy to się zwróci, moi drodzy, i nie wiem, czy będą jeszcze jakieś odcinki, i nie wiem, czy będą jeszcze jakieś odcinki z otwierania Mystery Kont, chyba że zostawicie tutaj niewyobrażalną ilość łapek w górę. Wybierzcie Brainrota w komentarzu z rozsądkiem, którego byście chcieli, a ja kończę dzisiejszy odcinek. Ja pierdzielę, ale się jaram Strawberry Elephantem normalnym, bo miałem już Golda, miałem już y, Radioactive Strawberry Elephanta, ale takiego zwykłego, najprawdziwszego Strawberry Elephanta nie posiadałem. Także łapa w górę, sub z dzwonem, widzimy się oczywiście jutro, trzymajcie się i do zobaczenia, na razie, siemanko!